Gdzieś na kucykowym zadupiu, godziny popołudniowe.
Samoloty
Będą dziś spadać jak śliwki.
Super!
Tam zobaczysz.
Taki
Zamach.
Zdarza się tylko raz.
Prawdziwe wydarzenie!
Rusz dupę.
Zaraz wychodzimy.
O, o, o! No już.
Wziąłeś
Wódkę?
Tak.
Skręty?
Tak. Wziąłem też
Kamerę, fajki, zagrychę, denaturat.
Oraz świeżutkie ciasteczka przekładane
amfetaminą.
<laughs> Właśnie widzę.
Nie słyszałem. Co mówiłaś?
Powiedziałam. Właśnie widzę.
Nie słyszę. Ha?
Kurwa, zgłuchłeś.
Ach, zapomniałabym. Trzeba jeszcze zabrać...
Zajebisty podręcznik Kamasutry.
No wiesz, to opasłe, to misko.
W seksie, ruchaniu, pieprzeniu i różnych pozycjach.
A tak, lecę! E, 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 e.
Kurwa.
Kurwa!
Spike! Mój asystencie...
Długo jeszcze
będziesz się z tym pierdolił.
Mój mały kucyk. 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 Gdy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Mój mały kucyk otuli dziś nas.
Nasz polski pony. Przyjaźń to gówno. Odcinek drugi. Dzień z życia wzięty.
Więc, żeby nie przedłużać, mam dzisiaj zaszczyt wręczyć ten oto puchar Ponyville naszemu honorowemu gościowi Applejack!
Twilight Sparkle.
Słucha.
No to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym...
Ponyville.
W sumie ja.
Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Żeby ktoś ruszył dupsko po prostu i to wyczyścił.
Ponyville.
Mam cię w dupie. Co powiedziałeś? W sumie nic.
No, to spiesza! No zobacz, co kurwa narobiliście. Kto kierowcą kurwa jest?
Chorąży. Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować? Jakiej racji kurwa dajecie wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa.
no To wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę.
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Tak. Czemu się kurwa rwiecie, to nie wasze? I żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was i dowodzi. I kurwa powiedziałem, że nie ma. Tłumaczyłem tysiąc razy. Kurwa człowiek dba bardziej jako żonę kurwa ten sprzęt, a kurwa przyjdzie on tego. Jest kierowca ten i ten. Żaden kurwa nie jeździ.
Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam. Hopa!
Kurwa moje pole.
Babka piaskowa. Popularne ciasto w kształcie dupy. Psa. Palce lizać. Najlepiej smakuje w całości. Wezmę i wpakuję je całe do ry. Razem z jajami. Palce lizać. Do widzenia.
Malutki smoczek!
Hej, kolego, nowy? Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się przyjaciel.
Spadaj.
Świetnie. Po drodze możemy sobie trochę porozmawiać.
Jestem...
Wrzód na tyłku. Jestem z Khorinis.
Spadaj.
Nie zwracaj na mnie uwagi. Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa. Jesteś moim najlepszym kumplem, wiesz? A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś? <laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta.
Możesz się zamknąć choć na chwilę?
Jasne! Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą. Moglibyśmy robić to częściej.
Chyba przywalę ci w mordę.
Ale fajnie.
Auć.
Gdzie leziesz, cioto?
Nie kupi pan jabłek?
Nie, dzięki.
Dlaczego?
Mam zadzwonić po gliny.
Jest pan pewien?
Jestem prawie pewien. A może rozstrzygniemy to moją spluwą? Na, naprawdę przepraszam. Nie możemy się jakoś dogadać?
No jasne.
Dawaj szmal, bo cię zatłukę.
Miłego dnia.
Woohoo! Może powinnam najpierw zwiększyć sprzedaż. Hmm.
Myślę, że to brzmi nieźle.
Dotknęłaś, to kupuj. Gotówka lub karta?
Odwal się!
Należy się...
Trzysta.
O co ci chodzi? Bubeł w kubeł!
Dawaj, paniusiu.
Pięćset.
Apple Bloom.
Co z wszawą szulernię prowadzisz, wieśniaku? Masz. Zjeżdżaj stąd, waflu!
W sam raz, dzięki. Przykro mi, ale masz za mało kasy.
Spaduwa!
No co?
On mnie właśnie orżnął!
Oddaj fartuch.
Co?
Trzymaj się z dala ode mnie.
Doigrałeś się.
Do domu!
Hmm.
Coś ci nie styka?
Powiedzcie, co tak naprawdę widziałyście na własne oczy?
Wiesz, raz na miesiąc pojawia się w Ponyville. Potem czai się przy...
Burdel.
Ach,
O rety!
A potem grzebie kopytem
w dupie.
Przerażające! No dobrze, przepraszam, ale to przecież nic strasznego. Może przychodzi
z wizytą towarzyską.
Właśnie, może chce się z nami
zabawić.
I może wcale nie czai się przy Ach, tylko do nich wchodzi, jak my, żeby...
Burdel. Dać
dupy.
Tak, każda z nas lubi
dać
dupy.
Wiecie, co myślę?
Apple Bloom, cicho, dorośli rozmawiają.
Też jestem dorosła.
A co z tym grzebaniem
w dupie?
Przyznasz chyba, że to jest dziwne. Może szuka jakichś niewinnych stworzeń.
Wy wszyscy jesteście pojebani!
Co mówią karty?
Mm.
Zły ruch, palancie!
Karty co mówią?
Mm.
Ja nie wiem. Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Się kleją te karty, chyba mać.
Dziękujemy pani.
Pewnego dnia poszłam na rozmowę o pracę, a oni od razu, co to za zapach? Na to ja, o przepraszam, to tylko ja. A wtedy oni powiedzieli, że nie będę pasować do innych pracowników, bo oni żyją, a ja nie. Więc nie nadam się do zespołu. A wtedy powiedziałam, że mogę pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę. No i zgodzili się na cmentarną zmianę.
Joe le taxi, c'est sa vie.
Pierdolę, nie jadę!
Kucyk imieniem Rainbow Dash miała się zająć rozganianiem chmur.
No cóż, jakoś nie widzę, żeby się uwijała.
<laughs> Przepraszam. Dobrze, to ja już pójdę. Nie przeszkadzam. Cześć, Fluttershy! Cześć, Rosie!
Kurwa, jeszcze z tymi dziećmi jebanymi.
Rozdzielmy się i szukajmy wszędzie. Znalazłam!
Kto by pomyślał? Dorosły facet zesrał się w gacie. Czułem, że coś było nie tak z tymi gąbkami ze stołówki.
Niektórzy to są jeny.
A, marzyłem o tym od rana. Kac kupa.
Applejack!
A morał tej części jest krótki i powszechnie znany. Każdy dzień spędzony w Ponyville jest tak samo zjebany.
Hmm.
Spike!